Witam was bardzo serdecznie w siódmym odcinku z Wiedźmina. I dzisiaj lecimy dalej. Koza, chodź tu. Koza. Chodź. Chodź, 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 tu, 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 tu. Koza. Koza. Koza.
Księżniczka, nie uciekaj od guślarza.
<clears throat>
Koziu moja, koziu miła.
Cieszę się razem z tobą, ale trochę mi się śpieszy. Anna i Tamara mogą być w niebezpieczeństwie.
Biały wilk pomógł, guślarz też pomoże. Krew, trzeba krwi, żywej istoty.
Dobra, zaraz wrócę. Może być?
Nie ma ich tutaj, odeszły. Krew, widzę krew.
Czyją?
Nie ma Anny, nie ma Tamary, jest dziecko. Takie, co nie żyje, a nie umarło.
Wspomniałeś o dziecku. Czyim?
Anny.
Anna była w ciąży?
Była i poroniła.
I baron nic nie powiedział?
Może się bał, może wstydził, może nie pamiętał, a może pamiętać nie chciał.
Baron miał coś wspólnego z poronieniem swojej żony?
Człek to gwałtowny, od gorzałki nie stroni.
A po gorzałce pewnie puszczają mu nerwy. Znęcał się nad rodziną? Anna była u ciebie, musiałeś coś zauważyć.
Guślarz stary, ślepy, ale księżniczka przyszła i w rękę ją polizała.
I co z tego?
Mądre to zwierzę, tylko do tych przychodzi, co cierpią.
I co się stało z dzieckiem?
Bez obrządku je zakopali. No to się obudziło, błąka się, zemsty szuka.
Poroniec.
Biały wilk, mądry wilk, złapie porońca, poroniec pomoże, zaprowadzi do bliskich.
Porońce wysysają krew z ciężarnych i pożerają płody, a nie pomagają.
Bo przeklęte, a wiedźmini klątwy odczyniają. Jak się białemu wilkowi nie powiedzie, to krew przyniesie. Krew zawsze krew odnajdzie.
Cokolwiek zrobię, muszę najpierw znaleźć porońca.
O północy szukajcie tam, gdzie grób pusty.
Jeśli twoje przeczucia są prawdziwe, baron powinien wiedzieć, gdzie jest grób.
<clears throat> No to jedziemy do barona. Szybka medytacja. Mamy coś tu jeszcze? Nie. Dobra, jedźmy.
Jedź, Putka.
Bij. Zaraz zginiecie. I co wam z tego?
Gin. Jedźmy do tego kasztelu barona. <clears throat> Powoli.
Piorun uderzył w kasztan?
Pikolnął. <clears throat>
Wolniej.
Gościu, co tak stoisz, bierz wiadra i... No i ten ogień. <clears throat> Jadę, jadę. Ja jadę tam, a nie uciekam.
Idźże go uspokój.
Wjazd na chodę.
Oswin, gdzie jest Oswin? Widział go ktoś?
Chyba do stajni szedł.
Co?
Pali się, nie widzicie? Czemu nikt nie gasi?
Bo się wszyscy boją. Jak baron w szał wpadnie, to nie ma zmiłuj.
Mój brat jest w stajni. Ratujcie go, bo spłonie żywcem. On i konie!
Spróbuję.
Tylko się pośpiesz.
No to spróbujmy ocalić.
Cholera, ile dymu. Muszę się śpieszyć.
Może tędy wejdę? Tak, ja mam tam wejść. No nie wiem.
Tam też nie ma żadnego przejścia.
A jakie krzeki mogą jest na siebie taką kompanię?
Aha.
Trzeba uwolnić.
<clears throat> Nie wiem, jak to zrobić, idę do barona.
Ty! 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 Ja cię skąd znam? No tak. Wiedźmin! Chodź! Napijemy się, strasznieś blady.
Wiem, że twoja żona poroniła. To było przed tym czy po tym, jak ją pobiłeś?
Co ty mi tu imputujesz?
Nie rób ze mnie idioty! Lałeś się od dawna. W końcu nie wytrzymały i uciekły. Tak było?
Aaaa! Ni chuja!
Uciekły od ciebie, tak było?
Umrzesz, chuju!
Cienias.
Kończmy to.
O, cios mi zadał. Drugi? Słabo coś mi idzie.
O, jeden się odważył baronowi postawić.
Kopa wystarczyło mu zawalić.
Musimy porozmawiać. Siadaj. Biły się.
W życiu nie podniosłem ręki na Tamarę. Nigdy.
A na Annę?
Anna to co innego. Zawsze wiedziała, jak mnie wkurwić.
Od początku wiedziałeś, że uciekły.
Wiedziałem.
Czemu nie powiedziałeś? Zmarnowałeś mój czas.
A za jakiego cienkiego chuja byś mnie miał, gdybyś zobaczył, że własnej córki i własnej żony nie umiem upilnować.
Mów wszystko, co pamiętasz z dnia ucieczki. Tym razem chcę usłyszeć prawdę.
Piłem wtedy trzeci dzień. Przyszła Anna, powiedziała, że odchodzą. Błagałem, żeby została, ale nie chciała słuchać. Próbowałem ją zatrzymać. Szarpała się. W końcu upadła. Nic więcej nie pamiętam. Obudziłem się rano z obszczanymi portkami i guzem na głowie. A ich już nie było. Kurwa! Wiedźminie, wiesz jak to jest? Chuja tam możesz wiedzieć. Nic mi nie zostało. Nic. Tylko flaszka.
Co było potem?
Potem było jeszcze gorzej. Jak się obudziłem, zachodziło słońce, ale nie wiem, ile minęło dni. Myślałem, że to wszystko to tylko jakiś pieprzony wid. Poszedłem do sypialni, ale nie zastałem Anny. Za to wszędzie była krew. Wtedy już wiedziałem. Poroniła. Z sercem w gardle podszedłem do łóżka i zobaczyłem je. <clears throat> Leżało tam. Maleńkie, bezbronne. W zakrwawionych prześcieradłach. Martwe. Przeze mnie.
Przez ciebie albo nie przez ciebie, ten talizman, który nosiła Anna, mógł mieć z tym coś wspólnego. Albo raczej to, że go straciła. Co zrobiłeś z dzieckiem?
A co miałem zrobić? Wyniosłem i zakopałem.
Tak po prostu?
Nie myślałem wtedy, kurwa, o pogrzebie. Chciałem, żeby to się skończyło. Marzyłem o tym dziecku, mówiłem Aneczce, przyjdzie na świat, to wszystko się zmieni na lepsze. A ono umarło, zanim się urodziło. Rozumiesz, Wiedźminie? Moje dziecko umarło.
Weź się w garść. Tacy jak ty wyglądają żałośnie, kiedy się rozklejają.
Nie masz serca.
Po to poddają nas mutacjom. Ale mam dobrą wiadomość. Twoje martwe dziecko pomoże nam odnaleźć to żywe. I twoją żonę też.
Co? Jak to?
Bywa, że poronione płody, jeśli nie odprawi im się pochówku, zamieniają się w porońce.
O czym ty, kurwa? W co?
To przeklęte istoty, które czerpią moc, zabijając ciężarne kobiety. Gdy są wystarczająco silne, atakują tych, którzy je skrzywdzili.
Ale jak? Skąd wiedzą?
Dzięki więzom krwi. I właśnie je zamierzam wykorzystać, żeby znaleźć twoją rodzinę.
Jak?
Są dwa sposoby. Legenda mówi, że porońca można rytualnie pogrzebać pod progiem domu. Wtedy zamienia się w kłobuka. To taki duch opiekuńczy, który być może doprowadzi mnie do twojej rodziny.
A ten drugi sposób?
Trzeba go zabić i wziąć trochę krwi. W tym przypadku trzeba będzie skorzystać z pomocy guślarza.
Nie zabijaj mojego dziecka. Dość się już wycierpiało. Odczaruj je. Niech zazna wreszcie spokoju.
Cokolwiek zrobimy, najpierw musimy znaleźć porońca.
Pokażę ci, gdzie je pochowałem. I wykopię ten grób pod progiem.
Jeśli przemiana w kłobuka okaże się bójdą, pewnie pochowają w nim nas obu. Tak czy inaczej, będzie jak znalazł. Im szybciej to załatwimy, tym lepiej. A najlepiej dziś o północy.
To poczekaj tu ze mną. Wyjdziemy przed północą i pokażę ci grób.
Każ ludziom nie wychodzić z domów. Niech nakreślą pod drzwiami linię z soli. I postaraj się wytrzeźwieć.
Wziąć szpadel, żeby mogiłę rozkopać?
Wiesz, przyda się później. Do rozkopania mogiły nie będzie potrzebny.
Jeszcze kawałek idź za mną.
Nadaliście dziecku imię?
Nie, skąd?
Błąd. Imiona mają moc pieczętującą.
Jezu, no.
To tutaj.
Piękne miejsce wybrałeś.
Odpuść mi już. Przecież kurwa wiem, że źle zrobiłem.
Przynajmniej tyle. Dół jest rozkopany i pusty.
Co to znaczy?
Że poroniec wyszedł na żer.
Patrz!
Weź go na ręce, szybko.
A co jak się rozsierdzi? Ani się obejrzymy i nas zagryzie.
Nie podnoś głosu, bo go rozjuszysz. Na razie jest spokojny.
O ja pierdolę, a jeśli się zaniepokoi?
Przegryzie ci tętnicę szyjną i wykrwawisz się, zanim zdąży ci pomóc. Mów, gdyby zaczął się wiercić. Uspokoję go magią. Weź go na ręce. Teraz.
Bogowie miłosierni.
Wracamy do kasztelu.
Jak to? Z nim?
Zdaje się, że to ty chciałeś sprawdzić siłę legend i zmienić go w kłobuka.
Możesz, kurwa!
Z tyłu będziemy szli najlepiej. <clears throat>
Głodne widma wyczuwają porońca.
Na grób mojej matki zrób coś z nim!
No dalej.
Jeszcze tu jest jeden.
No, ile mam czekać?
Ależ się wierci. Zaraz. Uspokoił się.
Dobra, idziemy.
Ale co chcesz z nim zrobić?
Nie ja, tylko ty. Mówiłem ci, trzeba zakopać go pod progiem. Jeśli podania są prawdziwe, jutro zmieni się w kłobuka. Odtąd będzie związany z twoim domem, a mnie pomoże odnaleźć twoją rodzinę.
No i się zaczęło, no.
Coraz ich więcej, musimy się śpieszyć.
No to ja będę czekać, aż nas zeżrą.
No dalej.
Leży. Bij.
No, ile mam czekać?
Jeszcze jeden? Skąd oni tu?
Znowu to samo. Wije się jak węgorz, nie utrzymam go. Udało się. Przestał.
Wybrałeś imię?
Nie.
No to wymyśl jakieś, to ważne.
To dziewczynka. Jaka Neczka chciałaby ją nazwać?
Szybciej.
Co teraz?
Powtarzaj za mną. Na siły nieba i ziemi.
Na siły nieba i ziemi.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Nadaję ci imię, powiedz je. I uznaję za córkę.
Nadaję ci imię Dea i uznaję za córkę.
Dobrze, a teraz zakop ciało.
Co teraz?
Kiedy minie doba, Dea powinna zamienić się w kłobuka. Zostanę tu i poczekam. Ty wracaj do siebie.
Zaczekam z tobą.
Nie ma mowy.
Ale to moje dziecko. To ja jestem za to wszystko odpowiedzialny.
Czas na rodzicielskie odruchy już minął. Poza tym nic więcej nie możesz zrobić.
Ale...
Żadnych ale. Teraz została już tylko wiedźmińska robota. Muszę tu poczekać dobę, aż poroniec zamieni się w kłobuka. Idź do domu i postaraj się nie upić do nieprzytomności.
Dobra. Jezu, jak twarz jak piorun pierdyknie, to ma taka fajna. Po tych eliksirach. <clears throat>
Wzywam cię mocą krwi i zaklinam imieniem. Przybądź na moje wezwanie, Dea. I wskaż mi drogę do swoich krewnych.
Suniemy.
Zanosi się na deszcz.
Jeszcze 3 minuty odcinka.
Rusła. Słyszałeś, że sierżant zebrał od barona na hajem?
Szybciej leć.
Łewe jak sam skurwysyn.
Giń. Plecy. Dobra, lecimy.
Lawendy to tam raczej nie trzymali. Ale może warto się tu rozejrzeć. Bransoletka. Któraś z nich musiała ją upuścić. Ubrania? Czyżby się tu przebrały? Podkowa? Smolarzy na pewno nie byłoby stać na konia. Obie to były. Znaczy, że idę dobrym tropem. Chyba chce mi pokazać coś jeszcze.
Dobra, to by było... Dobra, to było tyle w tym odcinku, więc na razie i cześć.